Siema ludzie, witajcie. Siema ludzie, witajcie na wakacjach ze Stegny. Jesteśmy teraz pod Dinem i jedziemy sobie w kierunku, w kierunku kątów rybackich. O. Mam na razie, na, na razie mam go, kamerkę GoPro, ale nie mam do niej karty pamięci. Jak skombinuję do niej kartę pamięci, wtedy, wtedy pojedziemy gdzieś dalej. Do lepszej jakości nagrania. Póki co na razie telefonem nagrywamy. Ale nie jedziemy dzisiaj do Krynicy Morskiej ani do Kątów, tylko dzisiaj wam pokażę park linowy w Stegnie. Znaczy tam jest polo. Przyjeżdżamy przez rondo. Tu jest, był kiedyś fajny sklep G S-owski, Misiek, ale został zamknięty. Tam jest Chińczyk. Chcecie zobaczyć, co tam jest w Chińczyku?
Jezu, jak chcesz iść do tego
Tu prowadzi taki fajny pan Michał. Bardzo w porządku koleżka. Tu jest komnata bursztynowa, którą wam pokazywałem. Przy okazji podjedziemy na Kinder Jajko.
Termin nie.
Jesteśmy w tej chwili koło Goku.